Zakrzepica. Żylna choroba zakrzepowo-zatorowa. Zakrzepica to powstanie zakrzepu w układzie tzw. Żył głębokich. Najczęściej dotyczy kończyn dolnych. Niezdiagnozowana i nieleczona może doprowadzić do śmierci. Uwolniona z zatoru zakrzeplina wędruje ku sercu. Zaklinowanie skrzepliny w przedsionku lub komorze serca prowadzi do nagłego zgonu, a zatkanie naczyń płucnych do zatoru płuc. Początkowo choroba zakrzepowo-zatorowa przebiega bezobjawowo. Typowymi oznakami rozwoju zakrzepicy są ból i obrzęk kończyn. Może im towarzyszyć zaczerwienienie lub zasinienie obszarów objętych chorobą. W grupie ryzyka rozwoju zakrzepicy znajdują się kobiety stosujące doustną antykoncepcję, osoby palące papierosy, osoby po zabiegach operacyjnych, unieruchomione oraz te, u których w rodzinie występowały epizody zakrzepicy. Jeśli prowadzisz siedzący tryb życia, cierpisz na żylaki, odbywasz długie podróże lub chorowałeś na zakrzepicę, również jesteś w grupie ryzyka. Jednym z silnych czynników ryzyka jest predyspozycja związana z mutacją genetyczną. Wiedząc o uwarunkowaniach dziedzicznych predyspozycji w kierunku trombofilii wrodzonej, czyli skłonności do tworzenia się zakrzepów w naczyniach krwionośnych, możesz podjąć odpowiednie działania zmniejszające prawdopodobieństwo zachorowania. Jak zapobiec rozwojowi zakrzepicy? Jeżeli palisz, zaprzestań palenia. Dbaj o prawidłową masę ciała, pamiętaj o codziennej dawce ruchu oraz właściwej diecie. Jeśli prowadzisz siedzący tryb życia, rób regularne przerwy, zmieniaj pozycję. Wykonaj badanie genetyczne określające predyspozycje w kierunku rozwoju zakrzepicy. Pozwoli ono szybko określić prawdopodobieństwo zachorowania. Procedura wykonania badania jest prosta i wygodna. Zestaw z testem pudełkowym możesz kupić online, bez wychodzenia z domu. Samodzielne pobranie materiału jest łatwe. Zapoznaj się z załączoną instrukcją krok po kroku i dokładnie wykonaj każdy opisany w niej punkt. Pamiętaj, na godzinę przed pobraniem próbki nie należy spożywać żadnych posiłków ani napojów. Badanie wykonywane jest z próbki śliny pobranej w formie wymazu z błony śluzowej policzka. Załóż rękawiczki, przygotuj szpatułkę, pobierz wymaz, złam szpatułkę w próbówce, zamknij próbówkę i opatrz naklejką. Powtórz procedurę z drugą próbówką. Pudełko zawierające dwie próbówki oraz wypełnione formularze należy wysłać kurierem. Najlepiej od poniedziałku do czwartku. Wynik badania otrzymasz w ciągu 2 tygodni. Pozwoli on na dopasowanie działań profilaktycznych do Twoich predyspozycji w kierunku zakrzepicy.